Witajcie widzowie, dziś aktualizacja odnośnie Bane five City. W sumie nic się nie zmieniło, serwer będzie pewnie za
Za co five C dostało bana? Eee, za nielegalną, ha, za nielegalny handel pieniędzmi. Rockstar dowiedział się, że ludzie, se, że, że ludzie nie pracują, tylko jeżdżą na kurierce, bo jakiś pojeb im płaci z blika, nie? Niestety. Nie no, five City musi tam zmienić parę rzeczy i wrócą, no. Ale to już mówiłem, no niestety Bully jest w więzieniu, więc co ja poradzę? Wszystko jasne.
około tydzień, a poza tym to mega stypa na scenie G T A R P, niby coś tam chłopaki grają. Na przykład Pisicela gra sobie na siedemdziesiąt siedem
Pardon.
Chłopaki, my się kochamy, my się lubimy.
Byku, nie ma to tamto, auta się
To tamto
Nie!
nie kradnie.
a? Za tą kurwa kradzież, skurwysynu ty!
A! Ała! Ała! Kurwa, boli dla mnie, boli dla mnie.
Dobra,
Za tą
Ała!
dzwonię.
kradzież kurwa samochodu.
Ała! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj!
Cisza, cisza!
Au! Ała! Szoruję dupą po asfalcie, szoruję dupą po asfalcie.
Cisza, Grzegorz, cisza!
Proszę was, proszę was! Ja chcę żyć, kurwa!
Chodź po...
R P, tak samo Tiger, osoby typu Xanulka popadły w żałobę, Denis gra w C S
Mogę. Gdzie?
Random ma twojego smoka.
No to ładnie kurwa mi rzuciłeś, jak ten random jest kurwa tu.
No tobie rzuciłem, to ty mu rzuciłeś, idioto!
Nie, dobra, ty jesteś przyjebany, przysięgam ci, że kurwa zaraz będziesz miał bana na Twitchu.
Nie wiem, ten brud to ci oczy kurwa zaślepia czy co?
Te kurwa geny żydowskie ci zamykają kurwa pizdę zaraz, bo już mnie naprawdę.
Ej, co ty gadasz kurwa?
No co kurwa twoje pochodzenie gadam śmieciu jebany, więc utykasz pizdę i się słuchasz, no bo już naprawdę kurwa ciśnienie mi podnosisz. A jeszcze się kurwa mecz dobrze nie zaczął.
<laughs>
Klasyczek.
S ekipą, ogólnie mega stypa,
O chuj chodzi z tym, że emotki plus osiemnaście zaczęły być nielegalne. No, co mogę powiedzieć? No, Bully. E, zresztą no już w środę o tym mówiłem, ponieważ piętnastego stycznia, e, czyli w środę o godzinie ósmej rano, do Bulliego przyjechała policja. I niestety został on zawinięty do więzienia. Właśnie za te emotki. E, jest afera żółciakowa. No nie, no naprawdę, Bully jest w więzieniu, więc nie wiem, co z nim będzie i nie ma kto zrestartować serwera. Serwer dzisiaj dostał crasha i jest afera. No ale myślę, no co, co mogę
ale liczymy, że Bully wyjdzie z tego więzienia i ogarnie serwer, bo nie ma co robić. A teraz dzięki za oglądanie i elu.